Witam Was dzisiaj calusieńka w skowronkach. Zaraz powiem, co spowodowało to moje niekończące się szczęście. Słuchajcie, chcę Wam powiedzieć, że aktualnie jestem najszczęśliwszą chyba kobietą pod słońcem. Szczerze się jak głupi do sera. Odkąd się dowiedziałam, że przyszła do mnie paczka, już ją rozpakowałam, ułożyłam tutaj i teraz, kurczę, uprawiam modły do wszystkich części składowych tej paczki, więc postanowiłam, że z tej całej mojej wielkiej radości muszę po prostu się z Wami nią podzielić i opowiedzieć Wam o wszystkich produktach, które sobie kupiłam. Dokonałam zakupów w sklepie Guiltfree i tak tylko od razu chcę powiedzieć, że jest to link całkowicie, jest to filmik całkowicie przeze mnie dobrowolnie <laughs> nakręcony, nie jest on sponsorowany, a chciałabym, no ale niestety. Jestem tak gwiazdą internetu na takim poziomie, że póki co nikt nie chce mnie sponsorować w żadnych rzeczach, nikt mi tego nie proponował. No i opowiem Wam, co tutaj mamy. Te zakupy są na spółę kupione przeze mnie i przez moją mamę. I może zacznę od tego, że spotkała mnie super miła niespodzianka, ponieważ do zakupów dostałam aż trzy gratisy. Wiem, że zakupy są spore, bo tutaj na ponad trzy stówy zrobiłyśmy tych zakupów, ale no ceny są ustalone, zgodziłam się na nie, prawda, więc nie spodziewałam się żadnych gratisów i jestem bardzo, bardzo mile zaskoczona i szczęśliwa. I zacznę od głównych części, a potem przejdziemy do tych gratisów na koniec, na deserek. I jeszcze chciałam powiedzieć Wam, że jeżeli chcecie, to dajcie jakoś znać gdziekolwiek, mailowo, komentarzowo, jak chcecie. I mogę próbować tych wszystkich rzeczy, bo są one dla mnie wszystkie nowe i nigdy ich nie miałam okazji próbować. Na Waszych oczach po prostu będziemy je przygotowywać i jeść razem i zobaczycie, jak mi smakują. Opiszę Wam to dokładnie, jaka jest konsystencja, smak, moje wszystkie wrażenia i będziecie wiedzieli, czy kupować, czy nie kupować. Może Wam to pomoże podjąć decyzję, bo nie wszystko jest jakieś takie super dostępne i super tanie. Dobra, zaczniemy od tego, czego tu jest najwięcej i tutaj akurat żadna sztuka nie należy do mnie. To jest shirataki, czyli konjac inaczej. Makaron właśnie z shirataki, z takiego błonnika z drzewa, z drzewa, z rośliny, która się nazywa konjac. I teraz wartości odżywcze tego, czy wy to widzicie? Powiem Wam, że kalorii to ma tyle co nic, bo czterdzieści tutaj jest kilodżuli, no niecałe dziesięć kilokalorii w stu gramach. <laughs> Także no, wciągamy, wypełniamy nasz żołądek i nic nie czujemy. Ale jest to dziadostwo niestety dosyć drogie. Widziałam na filmikach na YouTubie w Stanach jest o połowę tańsze. No niestety musimy się przyzwyczaić do tego, że Że oni mają wszystko taniej i więcej zarabiają. U nas kosztuje ta paczka dwanaście złotych, no i to jest taka porcja na jedną osobę, powiedziałabym, na obiad. Dwie osoby to się tym na pewno nie najedzą, z jakimś dodatkiem warzywnym bądź mięsnym. No i to, tak jak mówiłam, jest wszystko mojej mamy. Tutaj mamy sosy Walden Farms. To jest ta taka amerykańska firma, która robi jedzenie, które ma zero kalorii kompletnie. I teraz, jak oni to robią? To nie jest chemia, proszę, znaczy chemia, no natura też jest chemią, ale tu wszystko jest naturalne. Aromaty są naturalne, to są ich opatentowane sposoby ekstrakcji aromatów, a całą bazą tego, tych sosów i innych ich produktów jest żel celulozowy po prostu, czyli jemy coś, czego nasze ciało nie jest w stanie strawić. Barwniki też są naturalne, także to nie są śmieci, proszę się tego nie obawiać. Nie kupiłam nie wiadomo czego i nie pokazuję Wam tutaj dziadostwa. I mamy dwa sosy Cezar, bo jeden jest dla mnie, jeden dla mamy i Tysiąca Wysp. Tu jest, to jest sos maminy. Ja nie przepadam za Tysiącem Wysp, także nie tęsknię za nim i nie kupowałam sobie zamiennika. No i idziemy dalej. Tu mamy mąkę kokosową. To jest, słuchajcie, odtłuszczona mąka kokosowa, której wartości odżywcze mnie po prostu, po prostu mnie zabiły, <laughs> bo sto gramów zawiera tylko sto trzydzieści osiem kalorii i jest to polski produkt. Oprócz tego, że tylko sto trzydzieści osiem kalorii, to jest to mąka niskowęglowodanowa. Te kalorie pochodzą z tłuszczu, tu jest dziesięć procent tłuszczu, więc dziewięćdziesiąt kalorii mamy z tłuszczu. I, i mamy tutaj sporo białka, a węglowodanów tu jest tyle co nic. Ja Wam wrzucę takie... Yy, no, wrzucę Wam takie przezrocze z zestawieniem tego, ile tu jest węglowodanów. I tę mąkę mam zamiar yy, kombinować z nią, zobaczę, może uda się zrobić z nią jakieś wypieki, coś tam udziwnionego. Ją można jeść na surowo, no bo kokosa je się na surowo, także można nią też po prostu zagęszczać jakieś smoothies albo robić takie po prostu budynie, coś takiego. No zobaczymy, będziemy próbować i jak coś mi tylko wyjdzie i będzie jadalne, to dam Wam znać i wrzucę to na YouTube'a. I przechodzimy dalej. Tu jest druga kupa shirataki, a tu mamy, tak, znowu Walden Farms. Kupiłam sobie syrop do naleśników, czyli tak jak myślę substytut syropu klonowego. Nie kupiłam dużego, dużej butelki, bo trochę by miło, byłoby mi szkoda na to kasy. Kupiłam sobie taką małą, żeby to spróbować. Syrop klonowy nie jest zły, jest zdrowy, nie ma tak strasznie dużo kalorii, ale tak z ciekawości po prostu kupiłam małą saszetkę, dlatego nie kupowałam tego wielkiego słoiczka czy tam buteleczki, bo po prostu uważam, że syrop klonowy można jeść i nie trzeba szukać zamienników. A tu Mamy czekolady do picia, które mają po czterdzieści kalorii w, w porcji. Tutaj jedna ma czterdzieści cztery, a jedna ma sześćdziesiąt. No i zobaczymy, co to będzie. Słyszałam o nich na blogach kulinarnych, że są one bardzo smaczne i że zaspokajają apetyt na słodycze. No tutaj niestety w przeciwieństwie do Walden Farms nie mogę powiedzieć, że jest to sama <laughs> natura, bo, bo jest trochę tatałajstwa tam w składzie, jakieś zagęszczacze, nie zagęszczacze, no ale no wiadomo, nie możemy się spodziewać cudów. Troszeczkę śmieci czasem też można zjeść, chociaż nie powinno się. Odradzam Wam wszystkim, ale jeżeli macie słabą wolę, chwilę słabości i naprawdę musicie, no to lepiej coś takiego niż, niż jakieś inne syfy. Ale najlepiej to gorzką czekoladę surową <laughs> i po problemie. No ale z ciekawości musiałam po prostu kupić sobie kilka smaków. Mam tu smak brownie i czekolada, karmelowy, krówkowy, czekolada mleczna i czekolada biała. No teraz gwóźdź programu. Nasze masełka. Jedno mamy, jedno moje, tam stoi. P B dwa, czyli odtłuszczone masło orzechowe, które ma osiemdziesiąt procent mniej kalorii pochodzących z tłuszczu, osiemdziesiąt pięć procent mniej kalorii pochodzących z tłuszczu niż klasyczne masło orzechowe. Ja wiem, że masło fistaszkowe ma tłuszcze nienasycone, tłuszcze, które uchodziłyby za zdrowe, ale są to zdecydowanie w większości tłuszcze omega sześć, kwasy tłuszczowe omega sześć, których i tak jemy za dużo, więc to, że jest to odtłuszczone, to nie jest nic złego. Proces odtłuszczania tutaj jest na zimno i jest on naturalny całkowicie, więc yy, myślę, że warto spróbować tego masła. <laughs> Jeszcze go nie jadłam, także zobaczymy. Zaraz nakręcę dla Was to masło i jego porównanie z prawdziwym i zobaczymy, jak wypadnie. A tu jest wersja tego samego masła, ale z czekoladą. Też jedna saszetka jest moja, dwie należą do mamy. I też zobaczymy, jak to wypadnie w zestawieniu z innymi masłami. No i przechodzimy do moich gratisików, moich cudownych bonusów. Tutaj dostałam takie śmieszne chipsy, sól morska i ocet balsamiczny. Myślę, że to mógłby być fajny smak. No ja nie jadam chipsów. <laughs> Jest to niestety no nie za dobra rzecz, także nie wiem czy... Nie wiem, kiedy ja je zjem, ale widzę, że tutaj w stu gramach mają czterysta jedenaście kalorii, no to jest trochę około stu mniej niż prawdziwe chipsy. I... O! Widzę, że głównym składnikiem jest skrobia z tapioki, a nie ziemniak. Więc myślę, że to może być ciekawa alternatywa. No zobaczymy, jak te chipsy będą smakowały. Dostałam też batonika karmelowego Weight Watchers. To ma te dwa ich punkty takie, nie wiem czy kojarzycie. Weight Watchers ma dwa punkty ich Weight Watchersowe. siedemdziesiąt osiem kalorii ma ten batonik. No powiem szczerze, że znów mnie to nie zwala, ponieważ takie małe batoniki zwykłe, nieodchudzone mają mniej więcej tyle samo. Także no nie jestem jakoś niesamowicie zaciekawiona tym, co tutaj Co oni mi zaproponowali. Mówię o Weight Watchersach, nie o sklepie, bo to, że sklep mi dodał za darmo, to oczywiście jestem bardzo wdzięczna. Patrzę tutaj teraz na skład tego. No i widzę, że nie ma jakiegoś koszmaru. Przede wszystkim nie ma wstrętnej margaryny, której ja nienawidzę i szukam wszędzie i jak tylko jest gdzieś w składzie, to po prostu robi out z mojego domu. A tutaj jest też gratisowy batonik owocowy jabłkowy, to jest takie nadzienie szarlotkowe, dziewięćdziesiąt trzy kalorie, no znowu, no szału nie robi ta ilość kalorii. No dobra, też nie ma margaryny, także spróbujemy tego, kiedyś zjemy. No i to są wszystkie moje zakupy, już tu je trochę pobałaganiłam nimi. Jestem naprawdę przeszczęśliwa, zaraz będę próbowała pierwszych produktów i będę Wam dawała znać, jak one smakują, ale zostawcie mi komentarze, czy chcecie, żebym Wam w ogóle nakręcała te filmy. No i polecam zakupy tego typu. Także pa pa.